W sieci Era twój telefon jest zawsze bezpieczny. Ktoś skradł ci komórkę? A może twój telefon miał nieprzewidziane przygody? Albo nagle przestał działać? Usługa Bezpieczny Telefon to gwarancja twojego spokoju. Dzięki naszej wyjątkowej ofercie jesteś chroniony zarówno przed skutkami kradzieży telefonu, jak i jego zniszczenia. Nieważne, czy to złodziej, tajemniczy wypadek, czy obca z twojego buta. U nas kupisz telefon w promocyjnej cenie, pokryjemy koszty rozmów z twojego skradzionego numeru, a kartę SIM masz za symboliczną złotówkę. Bezpieczny telefon możesz mieć już od 5 zł miesięcznie. Postaw na bezpieczeństwo i bądź spokojny.